Powinniśmy zdać sobie sprawę z tego, że w naszym ubezpieczeniu mogą funkcjonować dwa różne typy zapisów. Nasze ubezpieczenie mienia może obejmować tak zwany zakres All Risk lub może obejmować zakres ryzyk nazwanych. To jest pierwsza rzecz, którą powinniśmy sprawdzić. Zakres ryzyk nazwanych, inaczej w niektórych polisach tak zwana flexa, czyli to jest skrót od Fire, Lightning, Explosion i Aircraft Crash Landing, czyli ogień, uderzenie pioruna, eksplozja i wylądowanie samolotu na naszej własności. To są ryzyka nazwane. Czasami są rozszerzone o różnego rodzaju typy deszczów nawalnych, porywistych wiatrów i tego typu zdarzeń pogodowych, w których ubezpieczyciel jasno definiuje, że deszcz to jest określonej objętości opad wody w określonej jednostce czasu, a wiatr to jest określonej prędkości ruch powietrza. Informacje o tym są później sprawdzane z danymi meteorologicznymi dla danego obszaru i są przyporządkowywane temu, czy kwalifikujemy się na dane ryzyko, czy nie. Prostszym sposobem jest ubezpieczenie się w tak zwanej formule wszystkich ryzyk, gdzie objęte są wszystkie szkody, natomiast pewne rzeczy są po prostu wyłączone. Pewne rzeczy, czyli szkody celowe, pewne rzeczy typu rzeczy nieubezpieczalne, typu atak terrorystyczny, zamieszki, skażenie jądrowe bądź biologiczne, aczkolwiek te również mogą być odpowiednimi klauzulami włączone do ubezpieczenia. Skupię się natomiast w tym momencie na tym, żeby opisać, jakie możemy do tego przyporządkować typy ryzyk objęte ochroną ubezpieczeniową. Z grubsza możemy powiedzieć o trzech. Możemy powiedzieć o ryzyku ognia i innych zdarzeń losowych w formule albo ryzyk nazwanych, albo wszystkich ryzyk. Jako drugie możemy dać sobie ryzyka kradzieżowe, kradzieży z włamaniem i rozboju oraz kradzieży zwykłej, która często nie jest objęta ochroną ubezpieczeniową, oraz dodatkowo ryzyko awarii. Ryzyko awarii w przypadku maszyny.
czy urządzenia, które nie jest tożsame z ryzykiem ognia i innych zdarzeń losowych. Mało osób o tym pamięta, mało klientów o tym pamięta, natomiast może taka awaria spowodować nam bardzo dużą szkodę. Nawiążę do tego za chwilę. Na samym początku opiszmy sobie ogień i inne zdarzenia losowe, czyli żywioły, przyczyna zewnętrzna spowoduje szkodę w naszym budynku, mieniu, maszynach, towarze, czymkolwiek, co sobie przyporządkujemy. Ogień spowoduje konieczność naprawy tego mienia, jego przywrócenia do stanu sprzed szkody. Kradzież jako drugi typ ryzyka, które chcemy ubezpieczyć w firmie, możemy sobie bardzo krótko zdefiniować jako zabór cudzej rzeczy w celu przywłaszczenia, noszący ślady włamania i lub rozboju, w tym naruszenia lub przerwania zabezpieczeń. To jest standardowa definicja kradzieży w przedsiębiorstwie, w ubezpieczeniu mienia. I podkreślę tutaj słowo standardowa ze względu na to, że standardowo jest ona definiowana jako tak zwana kradzież z włamaniem. Nie jest to pełna definicja, jakiej niektórzy klienci potrzebują, ze względu na to, że w pewnych przypadkach specyfika działalności pewnych grup zawodowych, pewnych branż wymaga również zdjęcia zapisu naruszenia lub przerwania zabezpieczeń, ażeby można było zastosować wypłatę świadczenia z tytułu tak zwanej kradzieży zwykłej. Kradzieże zwykłe to jest coś w stylu: pracownik przychodzi rano do pracy, patrzy sobie na składzik, na magazyn i mówi: o kurczę, wczoraj wieczorem to było, dzisiaj rano tego nie ma. Co się z tym stało? To jest kradzież zwykła. Pytanie, czy jest ona objęta ochroną w polisie ubezpieczeniowej? Jeśli tak, to jak funkcjonuje zapis? Niektórzy ubezpieczyciele stosują tutaj dosyć upierdliwie brzmiące definicje, takie jak, czy upierdliwie brzmiące wyłączenia, takie jak wyłączenie tak zwanych nieuzasadnionych niedoborów. Czym jest nieuzasadniony niedobór? Również warto spytać Towarzystwo Ubezpieczeniowe, co dokładnie definiuje w naszej branży pod niektórymi pojęciami. Trzecią kategorią ryzyka jest awaria, czyli wszelkiego rodzaju szkody wewnętrzne, które mogą się wydarzyć w maszynach. Wszelkiego rodzaju szkody niespowodowane tak zwanymi zdarzeniami ogniowymi, czyli kategorią pierwszą, czy niespowodowane zewnętrznym zniszczeniem maszyny, a spowodowane jej tylko i wyłącznie wewnętrzną awarią, wyciekiem płynu, rozszczelnieniem się, pęknięciem cylindrów i tego typu.
Należy tutaj pamiętać o tym, że ogień możemy sobie traktować jako ryzyko na maszynie wzięte z zewnątrz, a awarię to jest ryzyko na takiej maszynie wzięte ze środka, z wewnątrz tej maszyny. Tak do tego powinniśmy podejść. Jeżeli mamy w polisie ogień, kradzież i awarię, możemy powiedzieć, że w miarę nasze przedsiębiorstwo jest pokryte w całości.